Uwaga posiadacze kredytów w banku B P H. Opublikowane dane finansowe za ubiegły rok dwa tysiące dwudziesty trzeci są bardzo niepokojące. Bank odnotował stratę w wysokości pięć i pół miliarda złotych. Czy upadnie? I czy kredytobiorcy tego banku podzielą losy klientów Getin Noble Bank? Zobaczymy. Ale to powinien być sygnał dla posiadaczy kredytów w tym banku, żeby niezwłocznie podjąć działania. Niezależnie od tego, czy jest to kredyt walutowy spłacony lub nadal spłacany, czy kredyt gotówkowy. Prawdopodobnie to ostatnia chwila na to, żeby pójść po swoje pieniądze. Bo za chwilę może być za późno. A nie chciałbym za jakiś czas powiedzieć, a nie mówiłem. Jeżeli masz lub miałeś kredyt w tym banku, nie masz na co czekać. Zgłoś się do mnie. Kontakt masz poniżej lub na końcu filmu. Powiem Ci, co trzeba zrobić, żeby zabezpieczyć się przed utratą zagrabionych przez bank pieniędzy. To nie znaczy, że kredytobiorcy innych banków mogą spać spokojnie. dziewięćdziesiąt pięć procent kredytów walutowych ma wady, a ponad dziewięćdziesiąt procent kredytów gotówkowych jest niezgodnych z ustawą o kredycie konsumenckim. Nie śpij, nie zwlekaj, nie czekaj na systemowe rozwiązania, bo jeżeli takie będą, to niekoniecznie będą korzystne dla kle-, kredytobiorcy, czyli dla Ciebie. Teraz masz szansę coś z tym zrobić. Jeżeli oglądasz ten film, to znaczy, że jesteś bogatszy o wiedzę, której mogą nie mieć Twoi znajomi, rodzina czy przyjaciele. Podejmij działanie i poinformuj znajomych, że jest możliwość rozprawienia się z bankami. Pamiętaj, to Ty jesteś ofiarą nieuczciwego kredytu. Ty zaufałeś bankowi, a on cię oszukał.